Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Andrzej i ostatnio zmieniłem samochód. A zmieniłem dokładnie z Hyundai'a Tucsona sto osiemdziesiąt pięć koni, napędem na cztery koła z roku dwa tysiące szesnastego. Jak ktoś oglądał zresztą, bo poprzednie odcinki, to ja tam e, robiłem filmy o na przykład o naprawie hamulców w tym Tucsonie, wymianie klocków czy też e, tarcz hamulcowych. E, teraz zmieniłem na samochód o, dokładnie o połowę tańszy, e, Hyundai i trzydzieści z roku dwa tysiące piętnastego z przebiegiem sto dwadzieścia trzy tysiące kilometrów chyba, tak ma przejechane w tej chwili. Oglądajcie do końca, powiem Wam, ile za niego dałem. A teraz chciałbym pokazać wady i zalety może tego auta. Mam go dopiero przez tydzień, więc aż tak dużo nie mogę powiedzieć, ale trochę go porównam z Tucsonem i powiem Wam, dlaczego też może zmieniłem też samochód na, na mniejszy i tańszy. W sumie mniejszy nie jest, jest niższy. Miejsca w nim w sumie tyle samo co i w Tucsonie. Tak wygląda to tacuszko. Tacuszko. E, kupiłem go od pani. Jeździła tym autem wcześniej pani. Miała dwójkę dzieci. Woziło w nim dwoje dzieci. Także auto, można powiedzieć, rodzinne. Tak wygląda, pokażę Wam. Alusy, kupiłem go na ośmiu alusach, na zimowych i na letnich. Opony w bardzo dobrym stanie. Samochód ma w sumie tylko dwie małe wady. Tutaj ma wgniotkę, której prawie nie widać. I to lusterko z prawej strony nie działa. Muszę, muszę je wykręcić i zobaczyć, czemu się nie składa. Jest elektrycznie składany, trochę się tutaj rusza. Z tamtej strony chyba aż tak bardzo nie. To, które jest właśnie dobre. Tak, to jest bardziej stabilne. Coś musiało, musiało gdzieś zahaczyć, coś musiało pęknąć. O tym aucie mogę spokojnie powiedzieć. Niemiec, Niemka. Jak sprzedawała, to bardzo płakała. Oczywiście to żart, nikt nie płakał. Ale historia tego auta jest taka, że właśnie ma świeży przegląd, świeżą baterię nową dokupioną. Wszystkie opony były w sumie tak samo zadbane jak mój Tucson, a sprzedawała go w sumie tylko dlatego, że na niej w nieszczęście zmarł jej ojciec i odziedziczyła Golfa. I to całkiem niezłego, bo akurat widziałem. Także nie, nie, także jak samochód zazwyczaj ktoś sprzedaje, bo wie, że go sprzeda, to zazwyczaj już opony są w dobrym stanie, nie ma przeglądu i takich tam rzeczy. Ten ma świeży przegląd, co jest bardzo w Niemczech ważne, żeby miał świeży przegląd, bo mamy przez przynajmniej dwa lata spokój, a co będzie po dwóch latach, szczególnie w dieslu, to się jeszcze okaże. W, w aucie tym też nie ma AdBlue, także nie muszę tego tankować. Ma Euro sześć i, i na plus to jest taki, że mogę wjechać nim do Stuttgartu, chociaż to jest dziesięcioletni już diesel, ale mogę wjechać.
Teraz pokażę Wam może trochę środek. Jest całkiem bardzo dobrze wyposażony. Trochę może gorzej niż mój Tucson był, ale bardzo podobnie, muszę powiedzieć. Czego będzie mi brakowało? Wentylowanych foteli, bo w Tucsonie były i automatyczne, i oczywiście skrzyni biegów. No i może jeszcze z tych stu osiemdziesięciu pięciu koni, bo tutaj mam tylko sto dziesięć. Tak wygląda w środku, całkiem zadbany, jak no rodzinne auto, bardzo czyste. Może były pokrowce, nie wiem, ale siedzenia są naprawdę bardzo, bardzo czyste. No, zobaczcie, z tyłu tak samo. Nie widać tutaj żadnych e, śladów zużyć. Także spoko, tutaj boczki też troszkę tutaj coś jest tak przerysowane na tych plastikach. No ale to tam nie ma się co czepiać. dziesięć lat to ma, no. W końcu musiało się coś zużyć. Jak ktoś chce, żeby był idealny, to musi iść do salonu. Wtedy będzie idealny samochód. Co ma jeszcze podgrzewanie się mm, kierownicy, co jest bardzo przyjemne. Jak widzicie, kierownica też nie jest jeszcze wysiapana. Siedzenie od kierowcy ma sto dwadzieścia trzy tysiące przejechane. Siedzenie też nie jest jeszcze bardzo zajechane. Trochę tutaj tak wgniecione, ale to nie jest jeszcze, nie jest jeszcze mocno wysiedza-, wysiedziane, bym powiedział. Yy, bagażnik, jak bagażnik w każdym samochodzie. Dużo schowków, muszę powiedzieć, taki praktyczny. Podobno nazywają go yy, koreańskim Golfem. To ta roleta nawet całkiem się fajnie zwija. W Tucsonie było to trochę inaczej. O, tutaj schowek. Tutaj schowek, podobno to można wyciągnąć i jest możliwość włożenia tam em, koła zapasowego. On nie ma akurat, ma tylko ten zestaw naprawczy. Także całkiem spoko. Miejsca dość. Wcale nie jest mniej niż w Tucsonie. Tucson to był S U V. Ale jeśli chodzi o bagażnik, to bardzo podobny. Nie widzę wielkiej różnicy. Może jakaś jest, ale jest to już naprawdę niewielka. No klapa się nie składa też y, automatycznie. Trzeba otworzyć, zamknąć. I to jest jakaś wersja jest. O, tutaj jest nawet y, napisane. Dzisiaj mamy minus pięć stopni. Odpalimy, zobaczymy jak pali. No, całkiem spoko. Wiadomo, minus pięć to minus, nie minus piętnaście. Trzeba było <laughs> sprawdzić przy niższych temperaturach, ale ostatnio zimy u nas nie ma. Wyłączymy radio, żeby nam nie zakłócało. W każdym razie tutaj mam nawigację, z której pewnie i tak nie będę korzystał, bo w Tucsonie też nie korzystałem. Mam tutaj uchwyt i korzystam z telefonu.
Normalnie. Klimatyzacja automatyczna. Start stop. Start stop bardzo mnie denerwuje. Jeśli nie chce się korzystać z start stop, trzeba tutaj z boku go wyłączyć. To mi się akurat nie podoba. Może, może jeszcze są jakieś ustawienia w menu, ale tak daleko jeszcze nie doszedłem. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Dobra, teraz pójdziemy zobaczyć pod maskę. A pod maską V osiem oczywiście biturbo. Nie no, sto dziesięć koni, jeden sześć, ale jak mówiłem, daje radę. Jeszcze jest zimny, trochę klekocze, chociaż tak bardzo nie. Jak już jest rozgrzany, to nawet nie, nie słychać, czy to jest diesel, czy benzyna, tak szczerze mówiąc. Także należy do raczej cichych diesli. A, co jeszcze chciałem dodać, jak, jak go tylko kupiłem, jechałem w nocy. Muszę powiedzieć, że światła po prostu są do niczego. Chociaż w ogłoszeniu było napisane, że ma ksenony. I szybko, prędko sobie wskoczyłem na, na co? Na Amazon i dokupiłem LEDowe, LEDowe żarówki, takie, które tutaj są akurat, jak to się mówi, tak, zajarzyłem, homologację. Także te, te żarówki mają homologację, można, można na nich jeździć, przynajmniej w Niemczech. Nie wiem, jak jest w Polsce, gdzieś coś czytałem, że w Polsce niekoniecznie, ale w Niemczech są dopuszczone i mają homologację i mogę, mogę na nich jeździć. Jedne kupiłem Philipsa, a drugie Osram i muszę powiedzieć, że dają radę, nie jest źle. Na pewno lepiej niż, niż H, zwykłe H cztery. Nie H cztery, przepraszam, tutaj są H siedem. Teraz sobie zrobimy małą rundkę. Co jest? Jest kamera i są czujniki z tyłu parkowania, ale z przodu nie ma. To mówię szczerze, jak już jest z tyłu kamera, mogło być tych czujników nie być z tyłu, a mogłyby być z przodu czujniki, skoro z tyłu już jest kamera. Tak dla mnie by było lepiej, szczerze mówiąc. No dobra, ale kupiłem samochód używany. Nie konfigurowałem go. Jest jak jest. Trzeba uważać, do, bo przód mam dość, muszę powiedzieć, długi. Mało widać. W suwie było trochę więcej widać tego przodu, jak się już jechało. Wsteczny. Dobra, lecimy. Aha, muszę załączyć ogrzewanie kierownicy. Zimno jest jak diabli. Fot- ogrzewanie foteli nawet nie musiałem włączyć, bo nie jest zimno. E, w Tucsonie były skórzane, no to jak ktoś miał skórzane fotele, to wie, jak jest zimno zimą, a gorąco latem. No, samochód jedzie. Nie mogę powiedzieć. Myślałem, że będzie gorzej. Szczerze mówiąc, jestem mile zaskoczony, bo myślałem, że będzie gorzej. Jak się przesiąda z tych stu osiemdziesięciu pięciu koni na sto dziesięć i jeden sześć silnik, no to, że to będzie jakaś porażka, ale nie jest. Jest naprawdę spoko.
Jeszcze jest zimny, ale ciągnie, naprawdę. Idzie sto osiemdziesiąt już nim jechałem, szybciej jeszcze nie. Po autostradzie niemieckiej. Mieszkam w Niemczech. Jak na początku nie powiedziałem, to, to wam mówiłem. Mówię. No i się już przejechałem sto osiemdziesiąt. Także nieźle. Pojedziemy sobie w prawo, to jest taka duża górka. Zobaczycie, jak ciągnie pod górę. Naprawdę jest stroma. Przełożyłem sobie kamerę, żeby było, żeby można było widoki podziwiać. Środek auta już widzieliśmy, widzieliście. Więc zobaczymy sobie zaraz, jak sobie poradzi pod górkę. Muszę powiedzieć, że siedzenia są wygodne. Mój syn nawet powiedział, że są wygodniejsze jak w Tucsonie. Co szczerze mówiąc, ja tam jakąś nie widzę dużej różnicy. Nie odczuwam. On siedział na siedzeniu od pasażera, tam to jest może bardziej, mniej wysiedziane, więc może jest wygodniejsze. Jeśli chodzi o, o prędkość maksymalną, to jest właśnie chyba na sto osiemdziesiąt pięć ustawiona, że szybciej się nie da. Tak jest przynajmniej napisane gdzieś tam w instrukcji. E, czy jest potrzebny dzisiaj szybki samochód? No chyba nie. Tutaj mamy akurat na wsi czterdzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt. E, tutaj na takich drogach to jest zazwyczaj siedemdziesiąt lub sto i to jest wszystko. Jak jadę do Polski autostradą A sześć, A dziewięć, A siedemdziesiąt dwa i A cztery, no to muszę powiedzieć, jest już tyle ograniczeń, że, że nawet, że nawet nie ma już takich odcinków, gdzie można sobie pocisnąć na przykład prędkością maksymalną samochodu, bo po prostu są już takie ograniczenia porobione. Aj, kamera mi się tutaj obala, ten uchwyt nie jest aż tak dobry. Telefon też jest ciężki jak cholera, bo jest duży. No i dlatego czy w dzisiejszych czasach potrzebne jakieś dwieście trzysta koni w samochodzie? Wiadomo, fajnie jest, jak sobie można gdzieś tam przycisnąć, ale szczerze mówiąc, no już nie ma wiele odcinków, gdzie można sobie poszaleć. Nawet na takiej autostradzie w Niemczech. Naprawdę tam jest dużo ograniczeń, dużo budów. Jak już nie ma budowy, tam chyba na A siedemdziesiąt dwa to jest prawie całe ograniczenie do stu trzydziestu, chociaż jest nówka zrobiona i można było naprawdę tam pocisnąć, to jest sto trzydzieści zrobiona. Na czwórce też tam jak do Polski już się jedzie, jest dużo ograniczeń, więc naprawdę nie ma gdzie. A ja jak zazwyczaj jeździłem nawet tym Tucsonem, gdzie miał tych kucy sto osiemdziesiąt pięć, to i tak średnio to i tak się te sto sześćdziesiąt jeździ. Ten też da radę te sto sześćdziesiąt jechać bez żadnego problemu.
Tutaj Wam pokażę jeszcze takie ładne jeziorko jest. Ebnisi się nazywa. Jakieś remonty tutaj robią, nie wiem dokładnie co. Ale jest jeziorko, świeci słońce, jest lód na jeziorze. Ja chodzę tutaj morsować. Jak ktoś ogląda poprzednie odcinki, to, to widziałem, mam któryś nawet odcinek, jak gdzieś tam morsuję. Wejdziemy sobie tutaj na parking i powiem Wam, ile dałem za ten samochód. A wy powiecie, możecie napisać w komentarzach, czy to dużo, czy mało. Teraz chciałbym jeszcze powiedzieć może o plusach i minusach tego auta. Na pewno dużym plusem jest tego auta, że mało pali, bo pani, która mi go sprzedała, fakt, że tam jest płaski teren i być może to jest prawda, dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów na tym zbiorniku robiła, gdzie zbiornik ma pięćdziesiąt trzy litry. To wychodzi właśnie jakieś pięć litrów na sto kilometrów. I tak szczerze, jak mi spa-, jak przejadę osiemset kilometrów nawet na zbiorniku, to będę i tak bardzo zadowolony, bo Tucson tam mi żłopał jakieś dziewięć dziesięć litrów. Bardzo lubią paliwo. Na minus, jak przesiadam się z suwa, oczywiście siedzę niżej. Auto jest trochę wolniejsze i ma manualną skrzynię biegów. Nie ma też wentylowanych foteli. I to są w sumie minusy. Tak tutaj widzę same w sumie zalety. Jak to się mówi, dupy nie urywa, ale coś w nim jest. Taki, e, koreański Golf. A dałem za niego, uwaga, równe osiem tysięcy euro. Czy to dużo, czy mało? Yy, tak średnio bym powiedział. Można kupić taniej, ale zazwyczaj z większym przebiegiem lub z gorszym wyposażeniem. Yy, z przeglądem lub bez przeglądu. Miałem też do, do obejrzenia taką Kiję, która była z dwa tysiące dwudziestego roku. Kiję Ceed, yy, kombi też? Chyba kombi, tak mi się wydaje. Tylko że była po gradobiciu i była też za osiem tysięcy euro. Z tym, że nie miała przeglądu i, e, napisałem do gościa, że mi, e, zdjęcia jakieś wysłał, ale mi nie wysłał i gdzieś później ją sprzedał. Także gościu się za bardzo handlarz nie fatygował, żeby mi, żeby mi go dokładnie pokazać. Ale być może mu się lepszy, e, klient trafił i po prostu go sprzedał. Także z samochodu jestem zadowolony. E, jak się z Tucsona prześ-, miałem przesiąść i nie wiedziałem jeszcze, e, jak to jest w tym Hyundaiu i trzydzieści, yy, tylko sobie tam poczytałem gdzieś po internetach, no to ogólnie to było, że niezły, ale muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo mile zaskoczony. Samochód jest bardzo fajny i, i można nim jeździć. I w koło komina, i nawet na dłuższe trasy, tak jak do Polski też sobie mo-, będę mógł śmignąć o wiele taniej niż, niż Tucsonem. Bo jak mój Tucson dostał baty, to trzeba było go jeszcze po drodze na te siedemset trzydzieści kilometrów mam, yy, do domu, yy, do Polski, to trzeba było go jeszcze oczywiście gdzieś tam dotankowywać, a tym prawdopodobnie dojadę i jeszcze coś tam zostanie. No ale jak samochód jest wyższy, stawia większy opór, ma większy silnik, ma napęd na cztery koła, koła dziewiętnastki, no to wiadomo, że będzie żłopał. Tutaj są tylko koła szesnastki, więc auto też jest oszczędniejsze, silnik tylko jeden sześć.
To co, podsumowując ten odcinek, z zakupu jestem zadowolony. Jeśli film Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji, piszcie w komentarzach. Aha, jeszcze chciałbym się dowiedzieć, czy jest tutaj dwumasa, bo miało, tak gdzieś czytałem, jedni mówią, że jest, drudzy, że nie ma. Dokładnie nie wiem, jak jest w tych stu dziesięciokonnym silnikiem, czy jest właśnie ta dwumasa i czy jest pasek rozrządu, czy łańcuch rozrządu. Podobno jest łańcuch rozrządu i nie ma dwumasy, ale na sto procent tego nie wiem. Także dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się wkrótce. Cześć!